Wieczór na luzie. Zaprasza Karol Garncarz.
Każdy Polak może teraz rzec święta, święta i po świętach, jak co roku, e, przy okazji tych właśnie świąt, czy to wielkanocnych, czy Bożego Narodzenia, długi czas oczekiwania, e, napięcie związane właśnie z celebracją świąt. Bardzo szybko jest już po nich. E, przed tygodniem mówiłem, e, że słyszymy się po świętach. Słowa dotrzymałem, więc można powiedzieć, że jestem słownym człowiekiem. Jak zwykle we wtorek o dwudziestej witam Państwa, naszych drogich radiosłuchaczy i tych, którzy oczywiście oglądają nas na facebookowym profilu. To jest audycja Wieczór na luzie. Ja nazywam się Karol Garncarz i bardzo miło mi po raz kolejny, po raz, po raz kolejny przywitać Was właśnie we wtorkowy wieczór. Dziś czarny sport będzie rządził w naszej audycji. Moim i Państwa gościem jest młodzieżowiec Unii Tarnów, wychowanek Jaskółek Piotrek Świercz. Siemanko.
Hej, cześć wszystkim tutaj.
Piotrek, mówiłem przed chwilą, że święta, święta i po świętach, chociaż no, twoje święta na pewno różniły się troszkę od świąt takiego szarego w cudzysłowie Polaka.
No, można powiedzieć, że moich świąt praktycznie nie było, tak? Bo miałem wyjazd i to jeszcze daleki wyjazd do Daugavpils, ale jakoś tego nie żałuję.
To jest tysiąc kilometrów, tak? Tak.
Tak, no tam dziewięćset z hakiem, ale nie żałuję nawet pomimo tego upadku, bo fajna, fajna trasa.
Przeanalizujemy oczywiście, też dojdziemy do, do wypadku. Czy ty wcześniej miałeś już okazję jeździć w Daugavpils? Bo dla tych, którzy może, mam nadzieję, że tarnowscy kibice śledzą na bieżąco poczynania Jaskółek, w drugiej kolejce drugiej ligi żużlowej Lokomotiv Daugavpils wygrał na własnym torze pięćdziesiąt dziewięć do trzydziestu jeden, więc wysoka porażka tarnowian.
Niestety.
Ale Piotrek, czy ty wcześniej miałeś okazję jeździć na tym torze w Daugavpils?
Nie, nie, właśnie nie miałem okazji jeździć, ale właśnie była okazja ostatnio w niedzielę nauczyć się tego toru, chociaż no nie wiem jak to wyszło, tak, bo tam punktowo powiem, może nie wyszło, ale nauka była, tak?
No właśnie, bo chodzi o to przecież, żeby cały czas się rozwijać. Jaki to jest tor, porównując go do tego tarnowskiego? Na pewno jest krótszy, a nawierzchnia?
Nawierzchnia jest bardzo twardy, tak? Zdaje się, że on jest bardzo łatwy do jazdy, bo jest do, do jazdy łatwy, ale do wygrywania biegów trzeba się tam nauczyć tej, tej ścieżki.
Mhm. Czyli jeździć łatwo, ale wygrywać już nie.
Wygrywać ciężej. <laughs> To w sumie na każdym torze tak jest, ale tam jest specyficzny tor i trzeba się go nauczyć, tak?
No i jak tobie poszło? Bo mówisz, przed, przed audycją powiedziałeś, że jedna ścieżka tam rządziła. W...
Tak, tak. No jedna ścieżka w pierwszym biegu. Byłem dosyć szybki, tak, bo ścigałem się tam z, z przeciwnikiem.
Na drugi bieg założyłem trochę inne ustawienie, to trochę się pogubiłem. Na trzeci bieg myślałem, że już jestem w stanie w, w, powygrywać z przeciwnikami, czy też się pościgać, ale no niestety upadek w, po, po starcie.
No właśnie, wróciły demony z poprzedniego sezonu, gdy śledząc relacje z, z tego meczu zobaczyłem, że no niestety druga kolejka, pierwszy upadek poważniejszy tarnowskiego żużlowca, jeszcze kiedy chodzi o młodego zawodnika, o juniora, no to wiadomo, że jeszcze inaczej się to odbiera. Na szczęście wyszedłeś tutaj do nas do radia o własnych siłach, ale już wcześniej poszła informacja, że było podejrzenie z obojczykiem, jest wszystko.
Jest wszystko ok, nie musiałeś mnie tutaj wprowadzać, <laughs> ale jestem mocno potłuczony, więc y, chwilka przerwy i wracam na tor.
Oczywiście ci, którzy słuchają naszej audycji na falach radia R D N Małopolska, R D N Nowy Sącz, mają też okazję zobaczyć nas, jak wyglądamy, jak prezentujemy się w naszym radiowym studiu. Oczywiście na naszym facebookowym profilu R D N Małopolska, na właśnie w tych social mediach jesteśmy dostępni. Oczywiście jeśli ktoś ma pytanie do Piotrka Świercza, a mamy też jedną czapeczkę do rozdania, właśnie taką, jaką ma Piotrek na swojej głowie, więc jeśli ktoś chce zobaczyć, o co jest gra, można powiedzieć, to wskakiwać na naszego facebookowego profila.
Dokładnie.
Jeśli ktoś chce zadzwonić, podzielić się jakimiś spostrzeżeniami, zadać pytanie Piotrkowi, to oczywiście czternaście sześć dwieście pięćset to jest numer do naszego studia i jedna czapeczka znajdzie nowego właściciela. My wracamy, Piotrek, do Speedwaya. Był to ciężki wyjazd. Pierwszy mecz dał, można powiedzieć, dużo takiej nadziei, dużo optymizmu tarnowskim kibicom, bo w ciężkich warunkach wygrywacie z dużo bardziej notowanym rywalem, który miał tutaj być faworytem spotkania w Tarnowie.
No tak, no miał być faworytem. Okazało się, że to my byliśmy faworytem do wygrania. Może wlaliśmy do kibicom dużo nadziei na ten mecz wyjazdowy, ale no nie zapominajmy, że zawodnicy z Daugavpils są mocni bardzo u siebie, no i pokazali klasę, tak? Nam nie wyszło, ale no nie myślimy o tym meczu, jedziemy dalej, za dwa tygodnie Piła.
No, oczywiście nie ma się co załamywać. Pierwsze spotkanie też pokazało właśnie tak, jak Poznań miał przyjechać i, i, i tutaj w Tarnowie wygrać. Okazało się, że jednak ten atut własnego toru, chociaż tu i tak ciężko było o tym mówić, patrząc na warunki i opady deszczu, jakie były przed meczem. Tor Daugavpils, tor w Daugavpils zawsze miał miano takiego, że jeśli naprawdę nie jesteś nauczony ścigania tam, to, to ciężko jest wygrać i powiem szczerze, że jak pamiętam poprzednie wyjazdy tarnowskich jaskółek, to nigdy tam się łatwo nam nie jeździło.
Tak, no nigdy tam się łatwo nie jeździło, jak, jak wygrywaliśmy, to pamiętam czterdzieści sześć czterdzieści cztery, więc to były ciężkie spotkania, tak? No w ostatnie spotkanie było bardzo ciężkie, bo nie, wysz, nie wysz, wyszliśmy z trzydziestu, ale no było bardzo ciężko, tak?
Opowiedz o tym upadku, bo w trzecim swoim starciem razem z René Bachem e, uderzyliście o nawierzchnię toru. Co się tam wydarzyło, że doszło do upadku?
Yy, no tak naprawdę wina leży po niczyjej stronie. Wystartowaliśmy tak jak każdy inny, tylko że spotkali, on był trochę przede mną, yy, moje koło się wplotło w je, jego hak i kurde, zablokowało mi się koło, nic nie mogłem zrobić i przerzuciło mnie przez kierownicę na tą właśnie lewą stronę. Uderzyłem o nawierzchnię i kurde, potem było to, co było, <laughs> czyli prześwietlenie i się okazało na szczęście, że nic mi nie jest.
Mówisz, że kilka dni przerwy. Wiemy, że teraz ligowe starty mają weekend wolnego, że tak to określę. Spotykamy się trzydziestego kwietnia na domowym starciu z drużyną z Piły. Jak ten okres, bo rozumiem, że odpoczynek, wspominałeś też, że są jakieś młodzieżowe zawody.
Odpoczynek, rehabilitacja, tak, tak. No niestety jutro na zawodach młodzieżowych nie wystąpię, ponieważ no nie ma nic, nie, nie będę robił nic na siłę, tak. Nie czuję się jeszcze na, na sile na, na tyle, aby pojechać w tych zawodach, więc sobie odpuszczam te zawody i żeby się przygotować dobrze na ligę.
No właśnie, w twoim przypadku, jeśli chodzi o rozwój, to myślę, że te zawody ligowe, no to jednak jest ranga i priorytet, więc warto do nich podejść z pełnym zdrowiem.
Tak, tak. Zwłaszcza, że ta liga jest najcięższa, jaka, jaka była dotychczas w drugiej lidze, tak.
No właśnie, a jakby, gdyby tak porównać zeszłoroczną pierwszą ligę i tą ligę żużlową drugą w tym sezonie, to powiem szczerze, że ostatnio tak się zastanawiałem i mam wrażenie, że to się jakoś kurczę wyrównało.
Nawet w tym sezonie tak jest, że druga liga, kurde, patrzymy na zawodników, każdy za-, zawodnicy z Ekstraligi, z pierwszej ligi jeżdżą w drugiej lidze, tak? Wszyscy są wypożyczeni, ale no ciężka liga jest, ale trzeba jechać, bo nikt nie mówi, że będzie łatwo, tak?
A zwycięstwa lepiej smakują, kiedy są jeszcze ciężej zdobywane.
Z lepszymi rywa-, rywalami, dokładnie.
Spędziliście kilkanaście godzin na pewno w busie przez ten okres świąteczny, bo mówiłeś, że czternaście godzin zajęła trasa.
Tak, z jed-, w jedną stronę z postojami, no i w drugą stronę może trochę krócej, trzynaście godzin. <laughs>
Czy zdążyłeś jeszcze tego świątecznego stołu trochę posmakować?
Oj, szczerze powiedziawszy nie. <laughs> Jakieś jajko świąteczne dostałem w hotelu i to tyle.
Okej, czyli czekamy do kolejnych świąt. No przynajmniej tyle, że święta Bożego Narodzenia możecie spędzić normalnie, wtedy jest poza, poza sezonem.
Tak. <laughs> No dokładnie, bo są w grudniu. <laughs>
Piotrek, jak spędzasz czas w busie? Bo wiemy, że życie żużlowca to są często podróże małe i duże, jak to mawiał klasyk, bo czasami trzeba jechać do Opola, czasami do Gdańska, a czasami na Łotwę.
Czasami na łatwo.
Masz jakiś taki swój, nie wiem, rytuał, plan, co robisz, żeby, żeby odpocząć, żeby się wyluzować?
No na początku to rozmawiamy dużo ze sobą, bo jeździmy sobie z teamem razem, więc rozmawiamy. Później jak już się nam trochę nudzi, to włączamy akurat tak jak w ten weekend były, du- dużo meczów było, także pooglądaliśmy pierwszą ligę, Ekstraligę i jakoś ta trasa zleciała, tak.
Potem jakieś spanko w busie, <laughs> godzinka, dwie i jakoś przyjemnie zleciało.
Mówisz, że jeździsz razem z teamem, to w takim razie kto jest w twojej tej osobistej drużynie?
W osobistej drużynie jest jeden mechanik mój, Kasper, którego pozdrawiam, pozdro dla Kanady. Jeszcze mój tata, który mi bardzo pomaga i oraz jeszcze jeden mój wujek. I to jest taki osoby, które mi bardzo pomagają w tym wjeździe, żebym mógł się rozwijać cały czas i dzięki im wielkie za to.
Mówiłeś też jeszcze zanim weszliśmy na antenę, że zmieniło się teraz troszkę to u ciebie, że jest u ciebie w zespole więcej osób, przez co ty możesz się skupić na jeździe, bo jeszcze w minionym roku to wyglądało zupełnie inaczej. Opowiedz o tym.
Tak, tak, w, zesz- w zeszłym roku radziłem sobie sam, tak? Nie miałem zatrudnionego jeszcze mechanika i powiem szczerze, że jest to ciężkie do pogodzenia, ale jakoś mi się udało i też z wyniku z tamtego roku jestem zadowolony. Jest to ciężkie, ale na, pe- na pewno jak ma się tego mechanika, to już ma się trochę spokojniejszą głowę, tak, że sprzęt jest zrobiony, nie muszę myśleć o wszystkim, tak, tylko że on to zrobi i wiem, że jest to dobrze zrobione.
No też nie da się myśleć o wszystkim, prawda?
No dokładnie, o wszystkim się nie da.
A jak to wygląda, jeśli chodzi o, powiedzmy, domowy mecz i, i wcześniej to przygotowanie samego, mam na myśli twojego jakby boksa, tak? Bo wiemy, trening drużynowy to trening drużynowy, ale co robisz potem? Wiadomo, no mycie, przygotowanie jakby wizualne, ale o czym tak musisz pamiętać przed meczem? Nie wiem, powiedzmy, nie wiem, dwie opony, coś tam, jakiś część, wiesz, chcę, żebyś to zobrazował, coś takie najpotrzebniejsze przed meczem, co musi być, taki must have.
Yy, must have przed meczem, dobra muzyka spokojna, żeby się wyluzować.
Mhm.
Yy, pójście na tor, zobaczenie jak, jak wygląda nawierzchnia, yy, zbadanie tego toru i tak naprawdę skupić się na pierwszym starcie, tak, bo ten stres jest naj, największy przy tym pierwszym starcie, później to jakoś mija.
Jesteś młodym zawodnikiem, a powiedz, czy ten stres z każdymi kolejnymi zawodami robi się mniejszy, czy on nadal jest na takim samym poziomie?
Yy, jesteśmy teraz po dwóch kolejkach ligi i powiem szczerze, że w pierwszej kolejce się mega mocno stresowałem tym występem, ponieważ yy, bardzo mocna drużyna do nas, do nas przyjechała. I teraz przed yy, meczem w Daugavpils może ciutkę mniej się stresowałem, ale jednak ten stres był odczuwalny.
Piotrek, i w takim razie wracamy jeszcze. Czyli co, wyjście na tor i przed tym pierwszym startem opanowanie emocji. Potem już jakoś idzie?
Potem już zaczynają się rotacje w ustawieniach, czy też nie rotacje. I jakoś to idzie, tak? Już się nie myśli o tym stresie, bo, bo myśli się o wyniku, yy, jak, jak jechać lepiej, tak?
Masz jakiegoś takiego swojego ulubion-, ulubionego partnera, z którym najbardziej się rozumiesz na torze? Bo jednak wiemy, że dobrze trzymacie się z młodzieżowcami tutaj z Tarnowa, cało tworzycie fajną, zgraną ekipę.
Tak, tak, no znamy się tutaj z, z każdym bardzo dobrze, znamy w, z kolegami, z Dawidem Rempałą, z Przemkiem Koniecznych, z Koniecznym, ale najbardziej teraz utrzymuję kontakt z Mateuszem Gzynem, tak, bo jest to mój kolega klubowy i nie tylko, ponieważ znamy się już chyba siedem lat, z tego co pamiętam. Zaczyna, zaczynaliśmy razem na mini żużlu i tak naprawdę jechał on z nami razem w busie jeszcze do Daugavpils, więc cały czas, tydzień w tydzień jesteśmy obok siebie, tak.
Było wesoło. To pomaga, że żużlowcy mają dobry kontakt ze sobą poza torem?
Tak, bardzo pomaga, bo znamy się bardzo dobrze i też lubimy ze sobą spędzać czas, tak? Jest to bardzo przyjemne.
My teraz oddamy się chwili muzycznej przerwy. Ja przypominam, że jeśli ktoś chce zgarnąć czapeczkę Unii Tarnów, którą na przykład taką, jaką ma na głowie Piotrek Świercz, mój gość w studio, to oczywiście po przerwie muzycznej zachęcamy do dzwonienia czternaście sześć dwieście pięćset. A teraz chwila przerwy. Liczysz się tylko ty, takie słowa słyszeliśmy przed chwilą na antenie radia R D N Małopolska, R D N Nowy Sącz. Oczywiście ci, którzy oglądają nas na naszym facebookowym profilu, też mieli taką okazję, by wsłuchać się w te fajne słowa. Liczysz się tylko ty, gdyby żużel był em, kobietą, mógłbyś tak do niej powiedzieć?
Mógłbym, mógłbym powiedzieć.
Największa twoja miłość, Piotrek?
Tak, no myślę, że na ten moment na pewno i myślę, że przez długi okres się to nie zmieni.
Kiedy tak poczułeś, że to jest to, w, w co chcę iść mimo przeciwności losu, bo wiemy, że żużel to nie jest łatwy kawałek chleba.
No tak naprawdę od początku, gdy zaczynałem treningi na mini żużlu, to wiedziałem, że kurde, podoba mi się to, co nie? To jest to, jest to, co chciałbym robić i jeśli się uda, to jak najdłużej, tak.
Powiem szczerze, że wielu chłopaków, którzy przychodzi do szkółki żużlowej, do pewnego momentu się to podoba, ale czasami jest tak, że gdy pojawia się prędkość, to to zawahanie występuje. I często to też potem widać u tych młodzieżowców, że oni nie potrafią być tacy całkowicie odpaleni. Czy ty masz coś takiego, że lubisz po prostu odkręcisz jazda i im szybciej, tym lepiej i nie boisz się?
Tak, no to jest taki sport, gdzie się nie wolno bać. W każdym sporcie nie wolno się bać, bo po prostu jak się boisz, to się do tego nie nadajesz. Trzeba to jakoś przezwyciężyć w swojej głowie, tak? Bo to strach to jest rzecz, rzecz, którą da się pokonać.
Powiem szczerze, że jak obserwowałem ciebie, Piotrek, kilka razy na treningu, to miałem właśnie takie wrażenie, że ty wyjeżdżając na tor Często widać, bardzo masz tak otwarte oczy, jak, jak jedziesz i widać w nich trochę takiej nutę właśnie szaleństwa. I ja mówię, dobrze, dobrze to wygląda na torze, że um, czuć to po twoich oczach, że masz taką pasję i że śmigasz chętnie.
No jazda daje dużo frajdy, tak? Zwłaszcza kiedy ściganie i da się kogoś wyprzedzić, to jest kurde jeszcze taka radocha z tego. Czasem nawet lepiej z tyłu ze startu wyruszyć, ale potem po trasie kogoś wyprzedzić, to jest większa radocha, tak.
Wyprzedzić. Wspomniałeś e, oczywiście, że zacząłeś swoją karierę na minitorze pod e, oczami, pod okiem e, Mirka Cierniaka w U K S e, Tarnów, w U K S Jaskółki.
Tak, dokładnie.
E, jak wspominasz początek tej, tej przygody? Od jakich motocykli zacząłeś? Jak to wyglądało?
Bardzo dobrze to wspominam, to był naprawdę okres, w którym się wiele nauczyłem i, i bardzo mi się podobał ten okres. Yy, dzięki, tak, Mirek, pan Mirek Cierniak mnie nauczył podstaw jazdy na żużlu, więc też dzięki niemu tutaj jestem, gdzie jestem. Jestem juniorem, tak, i się rozwijam i dziękuję mu za to. Naprawdę okres, kurde, myślę, że każdy chcia-, chciałby taki okres przeżyć. Jazda po całej Polsce i też za granicę, wiele wyjazdów, zawodów. Bardzo fajny okres w moim życiu.
Jak to zaczynałeś, jeśli chodzi o pojemność motocykli?
To wygl-, zaczynamy od sto dwadzieścia pięć, potem przy, przeszedłem na dwieście pięćdziesiąt i z dwieście pięćdziesiąt pięćset, czyli to co najlepsze.
I, i swoją licencję żużlową zdałeś na torze w Toruniu, Moto Arena Toruń.
Tak, dokładnie. Udało się za pierwszym razem. <laughs>
No właśnie, jak taki młody żużlowiec przychodzi na licencję na taki jeszcze taką fajną arenę, jaką jest Moto Arena w Toruniu. Dodatkowy stres na pewno, ale z drugiej strony jesteś o krok od wielkiej kariery żużlowca.
Od szansy zdania i ścigania się z najlepszymi, tak? Kurde, powiem szczerze, że nie wiem, czy Motoarena zrobiła na, na mnie takie wrażenie, bo byłem tak <laughs> zestresowany, że o tym nie myślałem. Miałem tylko przed oczami, żeby jechać, dojechać i zmieścić się w czasie.
Nie popełnić błędu.
Tak, no, zmieścić się w czasie i żeby, żeby się nie wywalić, bo tu jak, jak się wywalisz, to koniec. Może za miesiąc sobie spróbujesz kolejny raz zdać.
Mówiłeś o tym, że stres był przy zdaniu licencji i że sama Moto Arena może nie zrobiła na tobie takiego wrażenia. No, mimo młodego wieku, bo ty masz w tym roku osiemnaście lat, tak?
Tak, dokładnie.
No to już na pewno na kilku stadionach żużlowych byłeś w Polsce i nie tylko. Masz taki jeden, który w jakiś sposób urzekł cię najbardziej?
Urzekł mnie najbardziej? Kurde, ciężkie pytanie, bo wiele torów w Polsce jest fajnych do ścigania. Motoarena jest fajna do ścigania, Tarnów jest fajny do ścigania.
A jeśli chodzi o taki, nie wiem, anturaż, połączenie toru z wizualnym odbiorem miejsca, o, tak to określę.
Kurde, bo ta arena robi duże wrażenie, tak? Tylko że myślę, że lepszy klimat jest jednak na takich stadionach, jak widzimy w telewizji na, w Motorze w Lublinie. Tam jak kibice przyjdą, pełny stadion, to jest klimat, że ho, ho. I bardzo...
Ja byłem też na meczu we Wrocławiu przy pełnych trybunach.
O, właśnie miałem, ja właśnie miałem wspomnieć o olimpijskim, że też tam bardzo fajnie się jeździło i też.
No kapitalne, super wrażenie. E, Cały w ogóle odbiór tego miejsca, no trzeba przyznać, że
Tak, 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 jeszcze no, tam jest kibiców jest od groma, więc kurde, naprawdę, bardzo fajnie się to ogląda, miłe dla oka, tak.
tak, jeszcze we Wrocławiu jest spoko, że tam są te jardy do futbolu amerykańskiego na środku i to troszkę inny klimacik właśnie dorzuca.
Tak, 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 jeszcze taki klimacik robi, to tak.
No, liczymy na to, Piotrek, że w Tarnowie też wrócą takie czasy, jeśli chodzi o pełne trybuny i mocny doping, bo jesteś chłopakiem stąd, więc świetne czasy pamiętasz jeszcze w roli kibica.
Tak, no jako kibic, jak oglądałem Janusza Kołodzieja, czy jeszcze Grega Hancocka, powiem szczerze, że to był dopiero klimat i chciałbym marzę o tym, żeby, żebym to jeszcze przeżył tutaj na stadionie w Tarnowie. Chociaż dzięki wszystkim kibicom, bo pokazali, że mogą przyjść pomimo złej pogody na, na poprzednim mecz yy, z Poznaniem i dzięki za to.
Tak, to było bardzo na pewno w jakiś sposób miłe doświadczenie zobaczyć mimo wszystko dużo osób na, na stadionie, mimo tej nie, nie do końca udanej pogody, więc liczymy, że na meczu z Piłą trzydziestego kwietnia będzie dużo, dużo, dużo więcej, że pogoda bardziej, bardziej dopisze.
Tak, wiele osób. Oby tak było.
Wspomniałeś o tym, że miło było widzieć w drużynie Unii Tarnów czy Janusza Kołodzieja, czy Grega Hancocka. Przez lata wiemy, że wielu świetnych żużlowców klasy światowej jeździło w, w Tarnowie. Czy ty masz takiego jednego ulubionego żużlowca, z którego, nie wiem, czerpiesz najwięcej, z którego podpatrujesz, jeśli chodzi o, o ustawienie na motocyklu, o jak to wygląda u ciebie?
Znaczy u mnie od początku to wyglądało tak, że zobaczyłem Bartka Zmarzlika, jego styl, co nie? Trochę szalony, ale bardzo widowiskowy i kurde, Bartek to jest jednak coś, tak?
No tak, na pewno wzór, wzór jak można prowadzić się jako sportowiec i mistrz świata, i teraz wygrał Złoty Kask ostatnio przecież trzeci rok z rzędu, komplet piętnastu punktów.
Mistrz świata. <laughs> Teraz wicemistrz świata. Tak.
No dobrze się ogląda Bartka, Bartka Zmarzlika, czyli co, mówisz, że u niego ten taki szaleńczy...
Tak, szalony styl, ciężki do nauczenia, tak? Ale jakoś podpatruję go cały czas, oglądam, bo po prostu jak się go widzi, to nie chce się y, kończyć oglądać, tak? Jego biegów, bo to jest coś, coś niesamowitego, co on robi.
Chciałbyś być w jednej drużynie kiedyś na przykład z Bartkiem Zmarzlikiem?
Oj, marzę o tym.
Okej, no trzeba marzyć, wiesz, wszystko jest do zrealizowania. Ja przypominam, że czapeczka Unii Tarnów na obecny sezon żużlowy, taka jaką ma na sobie Piotrek Świercz, jest do zgarnięcia w naszej audycji. czternaście sześć dwieście pięćset. Jeśli ktoś ma ochotę, to oczywiście zapraszam. A żeby zadzwonić do naszego studia. Piotrek, wspominaliśmy te fajne czasy Unii Tarnów, liczymy, że przyjdą niebawem kolejne takie złote lata, bo wiemy, że niestety ten sezon, no po dwudziestu latach znów druga liga żużlowa w Tarnowie. Mówiliśmy o tym, że to może być mimo wszystko dobre ściganie w drugiej lidze, patrząc na to, jakie zespoły.
Tak.
No właśnie, jak to z perspektywy żużlowca po dwóch kolejkach byś ocenił, mam na myśli treningi, atmosferę w drużynie i wizję tego, co się może wydarzyć w sezonie.
Treningi się nie zmieniły, trenujemy tak jak byliśmy w pierwszej lidze, to trenujemy tak samo. Ja myślę, że może i nawet dobrze tak się stało, że spadliśmy, bo tu widzimy parę klubów, które się odbiło od samego dna, tak, a tak jakbyśmy podróżowali po tej pierwszej lidze, to może by się nic nie zmieniło kompletnie i byśmy, byśmy po prostu jeździli tak, o, żeby jeździć, tak? A tak to myślę, że jest szansa, żeby się odbić od tego samego dna.
Pojawił się w drużynie w roli asystenta, w roli takiego doradcy pan Marek Cieślak, fachura niesamowita, uznane nazwisko, jeśli chodzi o polski speedway.
Legenda.
Jak ty, bo młody żużlowiec widzi, że wchodzi do twojego parku maszyn Marek Cieślak. O co zapytać takiego trenera? Czy może nie pytać, czy może czekać, aż sam coś powie? Jak to wygląda z waszej perspektywy?
Lepiej, żeby nic nie mówił, bo nie, <laughs> wtedy bezbłędnie. Pan Marek sam podchodzi do zawodników i sam im, im stosuje swoje rady, co mogą zrobić lepiej, tak? Bo pan Marek widzi wszystko, jednak jest to legenda tego sportu i zna się na tym od, pod, od podstaw, tak?
Dużo osób myślało, że to może tylko taki pic na wodę, że pan Marek Cieślak to tylko taka wizytówka tu będzie, ale już było widać na pierwszym meczu, jak tak podglądałem, co się dzieje w parkingu, że on naprawdę żyje tym i, i to nie jest tylko, można powiedzieć,
Tak, tak. Nie, to nie jest pic na wodę. Pan Marek był na większości treningach, był na lidze. E, Teraz nie był z nami na lidze, ale miał studio w, w telewizji, tak? Więc nie mógł po prostu być. Ale pan Marek przywiązuje się do tego klubu i naprawdę pomaga.
czyli dobrze mu w Tarnowie, widać to.
Tak, dobrze mu w Tarnowie.
Zmienił się też trener, Piotrku, Stanisław Burza, też w jakiś sposób legenda tarnowskiego zespołu.
Też, też.
Był u mnie tutaj trener Burza dwa tygodnie temu, wielka wiedza i na temat bycia tunerem, i na temat samego uprawiania sportu z, z, spod kątu zawodnika. Jak ty widzisz tę współpracę z trenerem Burzą na, na początku tego sezonu? Dobrze się układa?
Na razie jest bardzo dobrze. Trener jest wymagający, ale to dobrze.
Pff, układa nam się wszystko, wszystko tak jak powinno, tak? To jak trener widzi błędy jakieś, to mówi każdemu, co ma poprawić i szlifujemy to na treningach, błędy wszystkie eliminujemy, przynajmniej się staramy.
Atmosfera w drużynie, wrócił Peter Ljung, znałeś wcześniej Szweda?
Powiem szczerze, że mało znałem, ponieważ jak on jeździł u nas w lidze, to ja jeszcze byłem w szkółce, nie miałem licencji i dopiero teraz miałem taki, taką okazję, żeby się bliżej z nim poznać i coś pogadać.
No i jak wrażenia?
Fajny koleś. <laughs>
Gdybyś miał tak, nie wiem, znaleźć największego śmieszka albo taką osobę najbardziej pozytywną z drużyny Unii Tarnów, to na kogo byś?
No to proste, Mateusz Gzyl.
Mateusz Gzyl?
<laughs> Tak, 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 to jest jeden wielki śmieszek taki <laughs> klubowy.
Czyli rozbija atmosferę i wprowadza dobry, dobry flow.
Tak, tak, tak. Mateusz, pseudonim Prezes. Yy, dobry flow, wszystko. On, on, <laughs> on jak coś powie czasami, to, to nie trzeba odpowiadać, tylko wystarczy się uśmiać.
Okej, a gdybyś miał na przykład wybrać takiego najbardziej poważnego, skupionego żużlowca z Unii Tarnów, znowu odwrotność,
Skupionego żużlowca. Myślę, że takim spokojnym żużlowcem i opanowanym jest bardzo Tero Aarnio. Bardzo spokojny na treningach, czy też na lidze. On nie denerwuje się praktycznie wcale, tylko albo nie widać, chowa to w sobie, ale no to jest bardzo dobry w tym chowaniu, ponieważ nie, nie, nie widać po prostu na nim te, jak mu nawet biegnie, wyjdzie, to on nie denerwuje się na swojego mechanika czy coś, tylko na spokojnie mówi i kurde wychodzi mu to jak najlepiej, ponieważ po nieudanym wyścigu potem przywodzi trójkę, więc fajnie mu to wychodzi.
albo nie widać tego po nim. No i to też jest wielka lekcja dla was, żeby podpatrzeć tych starszych zawodników. Wiemy, że Tero Aarnio bardzo zależy mu na tym, żeby ten sezon dobrze odjechać. Rozmawiałem z nim na prezentacji klubowej w Centrum Sztuki Mościce. Powiedział, że bardzo poważnie podchodzi do tego roku startów, bo chce pokazać się w Polsce z jak najlepszej strony, żeby sobie otworzyć po prostu furtkę do kolejnych sezonów. Taką ciekawostkę jeszcze powiem, że Tero Aarnio jest drugim Finem, który jeździ w barwach Unii Tarnów. Pierwszym był Kai Niemi, który w bodajże dziewięćdziesiątym drugim roku tam trzy mecze objechał w barwach Unii Tarnów, bo właśnie i, i zapytałem właśnie Tero na prezentacji, czy, czy ja szczerze mówiąc nie wiedziałem wcześniej, to on mi powiedział, bo ja się zapytałem, czy jest, czy jest pierwszym Finem, czy może ma taką wiedzę, że już ktoś przed nim z Finlandii jeździł w Unii Tarnów.
O kurde, to nawet ciekawe. Przyzna. <laughs> Mhm.
Powiedział, że jak przyjechał tak do biura, do klubu, to zobaczył właśnie zdjęcie Kai Niemiego i mówi, wtedy się okazało, że jestem drugim, że jest drugim Finem.
Mhm. Że jest drugi.
Troy Batchelor? Jakbyś tego zawodnika, Piotrek, określił, bo wiemy, że przeszłość za nim stoi naprawdę bardzo dobra, długie lata w Unii Leszno, zawodnik ekstraligowy, teraz po roku przerwy wraca do ścigania w Polsce.
Tak, no mi się zdaje, że też jak widzę, to on jest też tak bardziej taki spokojny, tak Nie denerwuję się, tylko tak bardziej na, na luzie, tak?
Myślisz, że to, myślisz, że to przychodzi z wiekiem? Czy to chodzi o Australię i ten australijski luz?
Bardziej właśnie australijski luz, <laughs> ale może wiek, tak? Doświadczenie robi swoje.
Jak ty byś, Piotrek, widział swoją karierę? Jakie cele sobie stawiasz? Masz na przykład jakąś matrycę celów i marzeń, które sobie na przykład odhaczasz, czy nie wiem, stawiasz starty, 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 a wyniki przyjdą same? Jak to jest u ciebie?
Na pewno dużo treningów, tak? Nie wolno odpuszczać żadnego treningu, bo ten jeden trening może się okazać, że, że kurde, potem się nie, dopasu-, nie dopasujesz na, na lidze i będziesz daleko z tyłu, tak? Z moich celów to na, na pewno objechać całość zdrowo, yy, przy okazji dorzucić dobry wynik punktowy w lidze i w młodzieżówkach i na tym się skupiam nad, w tym momencie. Yy, co mi wyjdzie, to zobaczymy po sezonie. Skupiam się na razie na tym, co jest.
Czujesz się, że to ty możesz być tym prowadzącym formację młodzieżową w tym roku?
Dużo osób tak mówi, że tak może być, ale na razie szukam jeszcze prędkości, tak. Yy, dwa mecze, które teraz objechałem, nie są wymarzonymi meczami, które, jakie bym chciał objechać, ale nie, nie poddaję się tak i szukam tej prędkości i, i myślę, że, że mogę ją znaleźć.
Super, no tego ci życzymy. W zeszłym roku w pierwszej lidze pokazałeś, że potrafisz być szybki, także liczymy, że tak samo będzie i w tym sezonie. To była audycja Wieczór na luzie. Moim i Państwa gościem był żużlowiec Unii Tarnów Piotr Świercz. Dziękuję, Piotrek, że wpadłeś.
Dzięki wielkie, na razie wszystkim.
Dobrej nocy życzymy i słyszymy się za tydzień we wtorek.
Wieczór na luzie. Zaprasza Karol Garncarz.